Firma Betterware to już ponad 80 lat historii. Powstała w 1928 roku w Wielkiej Brytanii, a w 2007 roku firma rozpoczęła działalność w Polsce. Teraz jest również w Czechach i na Słowacji. Naszą misją jest ułatwianie i poprawianie życia każdej rodziny. Dostarczamy naszym klientom inspiracji na lepszy dom i zdrowy styl życia. Pomagamy również naszym przedstawicielom osiągać niezależność finansową. Jesteśmy dumni z najszerszej oferty produktów na rynku. Naturalne produkty wellness dla zdrowia całej rodziny. Kategoria Blue Nature dba o ludzi, których kochasz. Oferujemy Wam w 100% naturalne suplementy i produkty spożywcze. Pomysłowe akcesoria i wysokiej jakości środki czystości. Kategoria Betterware dba o Twój dom i Twoją wygodę. Nasze produkty sprawią, że Twoje codzienne obowiązki staną się bardzo łatwe, szybkie i przyjemne. Naturalne włoskie kosmeceutyki pielęgnacyjne i kosmetyki do makijażu. Kategoria Bottega Verde, uwielbiana przez miliony kobiet, teraz dba także o Ciebie. Receptury chronione licznymi patentami skutecznie zatroszczą się o Twoją skórę, włosy i paznokcie. Betterware. Rodzina, którą kochasz, dom, o który dbasz, czas, który oszczędzasz. Wiemy, że każdy człowiek ma w sobie wszystko, czego potrzebuje, by odnieść życiowy sukces. Dajemy szansę każdemu, kto pragnie rozwijać własne umiejętności i poprawić swoje życie. Plan wynagrodzeń opracowaliśmy z myślą o przedstawicielach. Daje on możliwość szybkich awansów oraz dynamicznego rozwoju własnego biznesu. Co ważne, zaczynając współpracę, nie ponosisz nakładów finansowych. Nie musisz inwestować pieniędzy. Zrozumiałeś? Nie ma ryzyka. Różnorodna oferta katalogowa to szansa na szybki, wysoki i natychmiastowy zysk. To także stabilne budowanie własnej, niezależnej firmy. Uwaga! Już od poziomu dyrektora dzielimy się z przedstawicielami zyskiem z obrotów firmy. Specjalne programy motywacyjne, konferencje międzynarodowe i krajowe to nagroda dla naszych przedstawicieli za ich szczególne zaangażowanie. Takim programem jest Better Car. Program samochodowy uznany za najlepszy tego typu program w branży. Dlaczego? Wystarczą 3 miesiące, byś mógł cieszyć się jednym z dwóch modeli samochodu marki Peugeot, a dla wyższych tytułów wszystkie luksusowe marki w zasięgu ręki. Koszty ubezpieczenia OCAC, serwis, wymiana opon letnich i zimowych pokrywa Betterware. Samochód może Cię kosztować jedynie 1 zł za miesiąc. Chcesz wiedzieć więcej? Napisz do nas. Poznaj Betterware i zostań członkiem naszego klubu www.betterware.pl.